Czy muszę kupować reklamę w mediach społecznościowych, żeby moja treść została zauważona? Ile to kosztuje i jak to zrobić? Na te i inne pytania odpowie dzisiaj nasz gość Szymon Lisowski z firmy Socjomania. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Pamiętaj, że to właśnie pod tym filmem podlinkowaliśmy dla Ciebie kolejne filmy, które mogą Cię zainteresować. Subskrybuj Łódzkie dla Biznesu.
Zasięgi organiczne w większości przypadków są ograniczone. To znaczy nie budują już takiego dotarcia jak jeszcze kilka lat temu.
Mhm.
Platformy społecznościowe nie działają pro bono. Taki jest model biznesowy, że zarabiają po prostu na działaniach reklamowych.
Mhm.
Uważam, że to jest bardzo ciekawy kierunek. To znaczy postawić przede wszystkim na jakość tych treści, ale zainwestować przy okazji też w to, żeby te jakościowe treści dotarły do naszych y, potencjalnych klientów.
Zacznijmy zatem od tego, jak wyglądają zasięgi organiczne, a dystrybucja płatna. Na co tutaj musimy zwrócić uwagę?
Mhm. Znaczy, y, przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że te zasięgi organiczne w większości przypadków są ograniczone. To znaczy nie budują już takiego dotarcia jak jeszcze kilka lat temu, w związku z czym em, firmy, przedsiębiorcy coraz mocniej interesują się działaniami reklamowymi, które pozwalają no, zwiększać to dotarcie w wybranych platformach społecznościowych.
Mhm.
Więc algorytmy organiczne działają trochę inaczej od tych reklamowych, ale mają też oczywiście parę części wspólnych, o czym pewnie za chwilę też pogadamy.
Jak najbardziej. Powiedz mi w takim razie, czy też powinniśmy się trochę obrażać na media społecznościowe, no bo pamiętamy czasy, kiedy co opublikowaliśmy, mając pięć tysięcy obserwujących, zobaczyło pięć tysięcy osób. Teraz chcą naszych pieniędzy, więc Facebook już jest zły. <laughs>
pięć tysięcy albo nawet siedem, czy czasami dziesięć czy piętnaście, bo i takie, takie sytuacje się mogły zdarzać.
Mhm.
Natomiast wiesz co, platformy społecznościowe nie działają pro bono. Taki jest model biznesowy, że zarabiają po prostu na działaniach reklamowych i będą zarabiały na tych działaniach reklamowych do tego momentu, do kiedy to biznesowi będzie przynosiło jakieś realne efekty.
Mhm.
Więc dopóki dla reklamodawców reklama jest opłacalna i przynosi zwrot z inwestycji, no to będzie to w ten sposób wyglądało.
To jeszcze zapytam o takie podejście, bo niektórzy rzeczywiście inwestują duże pieniądze w to, żeby to, co publikujemy, było jakościowe, żeby to był dobry content i jakościowo też wyglądał oczywiście, ale też żeby dostarczał jakichś konkretnych informacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
A mimo tego, publikując, liczą, że skoro już wpakowali pieniądze, włożyli dużo, duży budżet w to, żeby stworzyć dany content, no to już nie wykupują reklamy, bo content się sam obroni.
Hmm.
Czy to dobre podejście?
Ehm, wiesz co, uważam, że generalnie nie. To znaczy, jeżeli mamy budżet na stworzenie jakiejś superprodukcji, to szkoda by nie było zaoszczędzić części budżetu na dystrybucję takiej, takiego na przykład materiału filmowego, który stworzyliśmy i tak dalej. Jak obserwuję rynek, to tendencje się też trochę zmieniają. To znaczy, em, historycznie Można powiedzieć, inwestowaliśmy przede wszystkim jakieś nakłady finansowe w tworzenie kontentu, czyli na przykład powstawało przynajmniej kilkanaście komunikatów tygodniowo. Teraz te tendencje się trochę zmieniają, to znaczy idziemy w mniejszą liczbę publikacji, ale bardziej jakościową i pieniądze zaoszczędzone w cudzysłowie na kreacji przeznaczamy na dystrybucję, czyli na wsparcie reklamowe. I uważam, że to jest bardzo ciekawy kierunek, to znaczy postawić przede wszystkim na jakość tych treści, ale zainwestować przy okazji też w to, żeby te jakościowe treści jednak dotarły do naszych potencjalnych klientów.
Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wideoszkoleniami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. A może masz własne przemyślenia? Zostaw koniecznie komentarz. Przeczytamy wszystkie komentarze i na pewno na nie odpowiemy. Czyli tworząc filmy, szkolenia, robiąc zdjęcia, raczej możemy liczyć rzeczywiście na zasięg organiczny, ale jednak ta dystrybucja płatna jest niezbędna.
Na pewno warto ją, warto ją rozważyć. To znaczy oczywiście, jeżeli em, tworzymy content, na przykład na YouTubie, który jest chętnie wyszukiwalny, bo odpowiada na jakąś konkretną potrzebę, to jest spora szansa, że on zostanie odkryty przez odbiorców organicznie. Ale w różnych innych platformach może to nie być takie proste, więc uważam, że em, inwestycja w reklamę, nawet testowo, może być bardzo dobrym kierunkiem.
No dobrze, to w takim razie jak działa taki mechanizm reklamy, powiedzmy na Facebooku, bo oczywiście każda platforma będzie odrobinę inna.
Mhm.
Fajnie byłoby, jakbyśmy dowiedzieli się więcej na temat Facebooka, LinkedIna i innych.
Tak, znaczy wiesz co, te platformy mają kilka części wspólnych na pewno.
Mhm.
W kontekście chociażby tego, że funkcjonuje tam tak zwany system aukcyjny. Może nie będziemy wchodzić zbytnio w szczegóły, natomiast przede wszystkim chodzi o to, że reklamodawcy rywalizują ze sobą o wyświetlenie swoich reklam we wskazanych grupach docelowych. I rywalizują na podstawie między innymi stawek maksymalnych, ale też na przykład takich rzeczy, algorytmy biorą też pod uwagę takie rzeczy jak na przykład jakość reklamy, czyli jak ona jest dobrze dopasowana do odbiorców. I dlaczego to jest istotne? Dlatego, że to wpływa, te wszystkie czynniki wpływają bezpośrednio na to, ile my jako przedsiębiorcy zapłacimy za reklamę na Facebooku. Więc jeżeli na przykład na naszym rynku jest duża konkurencja, zapłacimy za reklamę więcej. Jeżeli na przykład em, mówimy o takich okresach gorących reklamowo, typu na przykład Black Week, czy na przykład okres przedświąteczny, gdzie bardzo dużo firm chce się reklamować, to ta reklama automatycznie będzie w tych okresach droższa. I co też istotne, reklama będzie tym tańsza, im będzie ona lepsza jakościowo, to znaczy im bardziej będzie przyciągać ludzi do wykonania działania, na którym nam zależy. Części wspólne jeszcze, które są pomiędzy tymi platformami, to fakt tego, że te systemy reklamowe są w takim modelu, można powiedzieć, self-service, czyli że my samodzielnie jesteśmy w stanie tę reklamę przygotować oraz częścią wspólną będą tak zwane cele reklamowe. Czyli w tym wypadku, tworząc kampanie reklamowe, w pierwszej kolejności to, o czym decydujemy, to jest wybór odpowiedniego celu reklamy. Czyli my poniekąd jako reklamodawcy pokazujemy algorytmowi, na czym nam zależy.
I kończąc tę myśl, to powoduje dwie kluczowe rzeczy. Po pierwsze, takie platformy jak Facebook, czy LinkedIn, czy e, Twitter, czyli X, em, zaproponują nam odpowiednie formaty, które pomogą nam w realizacji tego celu, a po drugie, będą optymalizowały dotarcie pod kątem tego celu. Czyli na przykład, jeżeli pokażesz takiemu Facebookowi, że zależy Ci na tym, żeby przekierować użytkowników do swojej strony internetowej, to w pierwszej kolejności Twoja reklama wyświetli się tym osobom z Twojej grupy docelowej, które mają największe prawdopodobieństwo tego, że klikną w reklamę i przejdą do Twojej strony internetowej. W dużym uproszczeniu.
Jeżeli szukasz więcej informacji, koniecznie znajdź nasze social media Łódzkie dla Biznesu. Jesteśmy na TikToku, LinkedInie, YouTubie, a także oczywiście na Facebooku i Instagramie. Okej, to w takim razie na czym polega jeszcze takie dokładne targetowanie? Co musimy wiedzieć, jak chcemy zaadresować reklamę, bo jednak media społecznościowe są wyjątkowym medium, dzięki któremu możemy to zrobić.
Mhm. Mhm. No tak, no tutaj dochodzimy do tego aspektu znajomości przede wszystkim swojej grupy docelowej i umiejętnością przełożenia tej wiedzy na same panele reklamowe i dostępne tam opcje. No bo weź pod uwagę, że na przykład na Facebooku i na Instagramie mamy możliwość targetowania na przykład na podstawie danych demograficznych, na podstawie zainteresowań, zachowań i tak dalej. Więc jeżeli jesteśmy w stanie w odpowiedni sposób opisać czy scharakteryzować swoją grupę docelową e, i przełożyć to na właśnie te parametry w panelu reklamowym, to jest jak najbardziej super. Ale teraz weź pod uwagę, że na przykład jeżeli naszą grupą docelową są pracownicy jakiejś organizacji albo pracownicy jakiegoś konkretnego działu, no to niestety na przykład już Facebook i Instagram nie dadzą nam takich precyzyjnych możliwości dotarcia do tych odbiorców, co na przykład LinkedIn. Więc powiedziałbym, że po pierwsze to jest taka strategiczna znajomość swojej grupy docelowej, znajomość tego, w których platformach ona jest, ale z drugiej strony umiejętność przełożenia tego na poszczególne panele reklamowe. I tutaj dorzucę jeszcze jedną rzecz, że e, oprócz takich ogólnych parametrów targetowania, dostępne są często również te bardziej zaawansowane metody, takie jak na przykład remarketing. Czyli to jest sytuacja, w której docieramy z przekazem reklamowym do osoby, która już wcześniej wchodziła z nami w interakcję. Albo na Facebooku, albo na Instagramie, albo była na przykład na naszej stronie internetowej, albo w ogóle była na naszej stronie internetowej, dodała produkt do koszyka, ale go finalnie nie kupiła i tak dalej. Więc tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Trzeba po prostu umieć to przełożyć na konkretne grupy docelowe.
No dobrze, to w takim razie wchodzimy sobie w ten dział reklam i jakie opcje targetowania tam będą konkretnie, co tam będziemy mogli znaleźć?
Mhm. Mhm.
Bo pewnie każda branża jest oczywiście inna, wiadomo, więc musimy znać to miejsce docelowe, no ale, czyli klientów docelowych, no ale dobrze, będziemy mogli na przykład wybrać wiek, płeć, co takiego jeszcze tam się znajduje?
Okej. Tak. Mhm. Mhm. Jak najbardziej. Tak, jak najbardziej. Wiek, płeć, lokalizacja to są takie parametry, może by się, mogłoby się wydać, że są dosyć podstawowe, ale są bardzo jednak istotne, żeby precyzyjnie wskazać grupę na przykład wiekową swoich odbiorców, albo na przykład rzeczywiście aspekt lokalizacyjny, czy rzeczywiście Na przykład jako biznes działamy lokalnie i wówczas skierować reklamę tylko lokalnie, czy na przykład jesteśmy ogólnopolskim e-commerce i możemy wówczas targetować reklamy szerzej. E, Tych opcji, przypuszczam, jest co najmniej kilkaset, jak nie kilka tysięcy, chociażby na samym Facebooku w kontekście różnych zainteresowań i tak dalej.
Wow.
Ale oprócz tego kilka przykładów. Możemy na przykład bez problemu skierować reklamę do rodziców, którzy mają dzieci w konkretnym wieku. Możemy też w niektórych platformach kierować na podstawie sprzętu, który używamy, albo systemu operacyjnego. Możemy targetować na podstawie zachowań, czyli na przykład do osób, które w niedawnym czasie wróciły z podróży. Zainteresowań, tak jak wspomniałem, jest cała masa, więc one dotyczą takich bardzo ogólnych kategorii, jak na przykład sport, biznes, podróże, ale możemy znaleźć też zainteresowania bardzo niszowe, już dotyczące na przykład konkretnych produktów, konkretnych marek, czy też na przykład konkretnych e, sprzętów i tak dalej.
A czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o reklamowanie?
Tak, zdecydowanie. Każda z platform posiada szereg ograniczeń. E, tu warto pamiętać o jednej rzeczy, że z jednej strony musimy przestrzegać regulaminów, na przykład takiego Facebooka czy na przykład Xa, ale z drugiej strony też musimy pamiętać o przestrzeganiu prawa lokalnego. Więc jeżeli na przykład prowadzimy kampanię na rynku polskim, to musimy mieć świadomość tego, czy nie łamiemy jakichś, jak, jakichś elementów prawa polskiego. Z drugiej strony, jeśli na przykład rozpoczynamy kampanie reklamowe na przykład za granicą, to też musimy mieć świadomość tego, tego prawa. Więc każda z platform posiada swój wewnętrzny regulamin, którego musimy, musimy przestrzegać. Bardzo często dotyczą one takich aspektów jak na przykład um, treści wrażliwe, takie jak na przykład nacechowane seksualnie, jak na przykład um, dyskryminujące użytkowników i tak dalej. I muszę przyznać, że tutaj bardzo często reklamodawcy wpadają w tą pułapkę regulaminów, bo warto wspomnieć, że algorytmy reklamowe e, sprawdzają treści i często mogą przypisać nam jakieś działanie, którego de facto nie podjęliśmy. Czyli na przykład e, jeżeli publikujemy zdjęcia na przykład panien młodych, dlatego że prowadzimy jakiś biznes e, ślubny i te panie mają odkryte ramiona, bo są w sukniach ślubnych, to na przykład Facebook może uznać, że to są obrazy nacechowane seksualnie i na przykład nam odrzucić reklamę.
Mhm.
I z takimi przypadkami się bardzo często spotykałem.
A powiedz mi, czy prawo nadąża za technologią? No bo jednak social media to już nie jest nowe zjawisko, ma dwadzieścia lat praktycznie, a mimo to reklamy alkoholu jeszcze kilka lat temu, jeszcze kilkanaście miesięcy temu się pojawiały i dopiero posypały się różnego rodzaju kary, no, po długim czasie.
Mhm. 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 Tak, no, wiesz co, w dużym uproszczeniu uważam, że nie nadąża w takim tempie, nie nadąża za pełnym, za pewnym y, tempem rozwoju y, mediów społecznościowych. Natomiast uważam, że są też obszary, w których y, prawo dopiero będzie doganiać nie, niektóre takie ważne aspekty, takie jak chociażby A I. I myślę, że tutaj ta luka jest dużo większa niż pomiędzy komunikacją w mediach społecznościowych a prawem, a właśnie A I a prawo i regulacje wszystkie.
Masz własne przemyślenia, a może chcesz nas o coś zapytać? Czekamy na Wasze komentarze pod każdym filmem. Wideoszkolenia stworzyliśmy razem z województwem łódzkim, żebyście mogli otrzymać mnóstwo fachowej wiedzy na różne tematy.
No to znamy już takie cechy wspólne, jak targetowanie poszczególnych platform, a powiedz mi, co możemy zareklamować na TikToku, co na YouTubie, co na innych platformach typu LinkedIn i do kogo dzięki temu możemy dotrzeć? Co byś tutaj sugerował?
Mhm. Wiesz co, to jest bardzo ogólne pytanie niestety i nie wiem, czy, czy odpowiem bardzo precyzyjnie na nie, dlatego że oczywiście możemy się posiłkować jakimiś ogólnymi informacjami na temat użytkowników, którzy się znajdują w danej platformie.
Mhm.
Czyli możemy sprawdzić, że na przykład grupa wiekowa X czy grupa wiekowa X Y jest na przykład na platformie takiej i takiej. Natomiast, żeby podjąć sensowną decyzję, w którym kanale się chcemy znaleźć i co możemy tam zareklamować, no to punktem wyjściowym są ci odbiorcy. No bo co z tego, że założymy na przykład kanał na YouTubie, skoro naszych odbiorców tam nie ma. W sensie małe prawdopodobieństwo, ale załóżmy. Albo na TikToku, podczas gdy naszej grupy docelowej tam w ogóle nie ma. Więc po pierwsze, na pewno, e, na pewno wyjście od samej grupy docelowej. Po drugie, zwróć uwagę, że każda z tych platform, które omawiamy, czyli Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, X, LinkedIn i tak dalej, mają pewną swoją kulturę. Więc istotne jest też to, żeby em, nasza marka w cudzysłowie i dany kanał w portfolio naszej marki czy firmy odpowiadał też naszej kulturze i naszej grupie docelowej. Więc w tym wypadku poważna firma B dwa B, ok, może się reklamować na TikToku, znamy takie przykłady, ale musi to być bardzo dobrze przemyślane. Więc tutaj też na pewno decyzję w kontekście wyboru platformy powinniśmy podejmować na podstawie z jednej strony tej grupy docelowej, ale też, co jest według mnie istotne, parametru, którym będzie łatwość dotarcia do tej grupy docelowej w tym kanale. No bo co z tego, że moja grupa docelowa w jakimś kanale jest, skoro na przykład ja ani nie jestem w stanie w prosty sposób do niej dotrzeć organicznie, ani nawet reklamowo. I takie przypadki też się zdarzają. Więc wtedy trzeba szukać głębiej i dalej.
Ostatnio mi się wyświetliło na TikToku e, taka ciekawa propozycja. To nie była typowa reklama, tylko właśnie informacja, że Twój dowolny film może być reklamą i nie chodzi o to tylko, żeby ten filmik zareklamować, tylko jeżeli tak tworzysz już kanał na TikToku, jeżeli tak już robisz ten content i nawet masz powiedzmy tysiąc, tysiąc pięćset obserwujących, więc nie jest to duży kanał, to dowolny filmik może być reklamą Twojego kanału i Twojego przedsiębiorstwa, bo tak naprawdę pokazuje to, co robisz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to prawda? Czy rzeczywiście to jest też dobry kierunek, że każdy filmik traktować reklamowo troszeczkę?
Mhm.
Niekoniecznie wykupując reklamę.
No i właśnie, wiesz co, zależy tak naprawdę od samej zawartości materiału, który chciałbyś promować. Bo teraz tak, wracając do celów, które możemy realizować w mediach społecznościowych, wspomnieliśmy między innymi na przykład o budowaniu świadomości, potem o budowaniu zainteresowania i zaangażowania, czy też na przykład już później o konwersjach, czyli sprzedaży, albo na przykład pozyskiwaniu danych kontaktowych do potencjalnych klientów. No i teraz zakładam, że na każdym z tych etapów i w każdym z tych celów, w których się obracamy, będziemy trochę inaczej tworzyć swoją komunikację. Czyli możemy powiedzieć, że Takim strategicznym komunikatem, na przykład na etapie budowania świadomości, będzie bardziej hej, poznaj nas. Podczas gdy jak chcemy angażować użytkowników i przybliżyć im profil swojej działalności, to będzie bardziej hej, zainteresuj się, dowiedz się więcej. Podczas gdy na tym etapie konwersji będziemy już mówić hej, zapisz się, subskrybuj, e, kup, e, zapisz się do naszej listy i tak dalej. Więc moim zdaniem, wychodząc od tych celów i potem dopasowując do nich odpowiedni content i oczywiście też do odpowiednich grup docelowych, jak najbardziej możemy działać dwutorowo i uważam, że to jest bardzo fajna taktyka, w której z jednej strony tworzymy content organicznie, a potem wybieramy te treści, które na przykład dobrze się sprawdziły wśród naszych obserwujących, bo cieszyły się zaangażowaniem i promujemy je dalej wśród osób, które są w naszej grupie docelowej, ale jeszcze na przykład nas nie obserwują.
To teraz pytanie, ile kosztuje reklama w mediach społecznościowych i czy jesteśmy w stanie zrobić to sami?
Okej, wiesz co, to jest bardzo często sprowadzane też pytanie, czy porównywane jest do pytania, ile kosztuje samochód.
Jasne.
Niestety, nie? Więc wyjdę od kilku rzeczy. Czy jesteśmy, albo inaczej, odpowiem na Twoje drugie pytanie, czy jesteśmy w stanie zrobić to sami? Tak, dlatego że te panele reklamowe typu na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, na LinkedInie są w tak zwanym modelu self-service, czyli jesteśmy w stanie samodzielnie przejść przez cały proces tworzenia kampanii reklamowych. Nie musimy korzystać z pośredników, nie musimy korzystać z agencji reklamowych i tak dalej. Natomiast w kontekście tego, ile to kosztuje, to jest bardzo mocno związane z tym, o czym rozmawialiśmy wcześniej, czyli z tymi systemami aukcyjnymi. Więc ceny reklamy będą zależały od tego, jaki jest na tę reklamę popyt. I warto tutaj wtrącić, że reklamę internetową czy w mediach społecznościowych najczęściej rozliczamy w dwóch modelach. Jest to model C P M, czyli cost per mile, gdzie płacimy za tysiąc wyświetleń. Z drugiej strony C P C, czyli cost per click, gdzie płacimy za każde kliknięcie. No i teraz mm, to wszystko, o, o czym wspomniałem, czyli ten system aukcyjny plus systemy rozliczenia, jakie mamy w mediach społecznościowych, będą wpływały na to, ile wydamy na reklamę. I teraz, czy raczej będzie wpływało na koszty reklamowe. I moim zdaniem nie ma e, takiej złotej reguły, że jeśli chcesz zacząć, to powinieneś zainwestować sto złotych, pięćset, tysiąc albo dwa tysiące. Bo jest tutaj zbyt wiele zmiennych, według których moglibyśmy prognozować takie wyniki. Szczególnie jeśli zaczynamy, bo jeżeli na przykład posiadamy jakieś dane historyczne ze swoich wcześniejszych kampanii reklamowych, to jesteśmy w stanie z tych danych historycznych dokonać pewnego rodzaju estymacji na przyszłość. I podam Ci kilka przykładów. Jeżeli na przykład prowadziłeś wcześniej kampanie reklamowe, w których przekierowywałeś użytkowników z Instagrama do swojej strony internetowej i widzisz, że historycznie w tej konkretnej grupie docelowej płaciłeś na przykład złotówkę za przejście do swojej strony internetowej, to możesz estymować, że w kolejnych kampaniach będziesz prawdopodobnie płacił około złotówki za przekierowanie użytkownika do swojej strony internetowej. No więc łatwo jest Ci zaplanować odpowiedni budżet na to, żeby dostarczyć tych kliknięć sto, pięćset, tysiąc czy dwadzieścia tysięcy. W zależności oczywiście od tego, co chcesz osiągnąć. Moja natomiast rada dla osób, które rozpoczynają swoje działania reklamowe, jest taka, żeby rozpocząć od naprawdę małych kwot, rzędu nawet dwudziestu, pięćdziesięciu, stu złotych na sam początek, żeby w ogóle wybadać, jakie koszty reklamowe funkcjonują w ich grupie docelowej.
Czyli testować.
Czyli testować. I w tym wypadku, kiedy zbierzemy już jakieś pierwsze dane, dowiemy się na przykład, ile kosztują nas wyświetlenia filmów przez użytkowników, dowiemy się, ile kosztuje nas przekierowanie do witryny internetowej, dowiemy się, ile kosztuje nas zaangażowanie użytkowników i tak dalej, i tak dalej, to będziemy w stanie dokonywać em, później kolejnych estymacji i też w zależności od efektywności albo ten budżet zmniejszać, albo zwiększać. Natomiast e, najbardziej wiarygodne będą właśnie dane własne i historyczne, dlatego że działając nawet w tych samych branżach i obserwując dwa konta reklamowe, wyniki mogą być totalnie różne.
Ale jak długo albo jak krótko powinien trwać taki test?
Mhm. Mhm.
Bo to chyba nie jest jeden dzień, prawda?
Jasne, wiesz co, i tutaj znowu nie ma takiej jasnej odpowiedzi i złotego środka, natomiast myślę, że patrząc też z perspektywy tego, jak działają algorytmy reklamowe w mediach społecznościowych i bardzo upraszczając ten temat, ja bym założył przynajmniej około trzech do siedmiu dni takich testów, jeżeli mówimy o długość trwania. Ale z drugiej strony też warto założyć jakiś sensowny, minimalny budżet w tym okresie, żeby uzyskać jakieś miarodajne wyniki, można powiedzieć. No i tutaj znowu, bardzo upraszczając, powinniśmy się kierować tym, żeby dostarczyć przynajmniej kilkadziesiąt do kilkuset zdarzeń, na których nam zależy. Czyli na przykład sto kliknięć do witryny, pięćdziesiąt aktywności użytkowników, sto jakichś innych działań, które możemy realizować przez media społecznościowe. Więc powiedziałbym, że w dużym uproszczeniu te parametry bym brał pod uwagę. Ale oczywiście tych zmiennych jest bardzo, bardzo dużo. Ja bym tutaj mógł jeszcze pewnie z półtorej godziny o tym mówić.
Chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wideoszkoleniami? Zasubskrybuj kanał Łódzkie dla Biznesu. To tutaj będziemy dostarczać mnóstwo nowych informacji, które na pewno przydadzą się przedsiębiorcom z województwa łódzkiego. Rozumiem, że reklama w mediach społecznościowych to rzeczywiście jest temat rzeka. Dajcie znać bardzo proszę w komentarzach, czy Wy korzystacie z takiej reklamy, czy wykupujecie ją, czy macie jakieś swoje własne sposoby i przemyślenia na to, aby taka reklama była jak najbardziej efektywna. I zapraszam do kolejnego wideoszkolenia, gdzie cały czas będziemy rozmawiać o między innymi social mediach, reklamach, o tym, jak zrobić, żebyśmy byli widoczni w sieci.